Pewien mnich, wiele lat medytując w samotności, mieszkając w odosobnieniu, stwierdził, że on jednak chciałby robić coś takiego, wiecie, ważnego. On by chciał uratować świat. No i on tak stwierdził, że jak on tam będzie siedział w tej swojej pieczarze w górach, to on tego świata tam nie uratuje. No więc on stwierdził i podjął takie swoje życiowe wyzwanie, obudził się w nim taki duch pomagania, że on powinien iść i uratować świat. Tak zrobił. Zszedł z tych gór, no nikogo tam do ratowania nie znalazł, więc poszedł do najbliższej wioski. No tam też jakoś wydawało mu się, że ten świat to taki jakoś tam za mały, więc tutaj nie ma za bardzo co ratować. A no i w końcu, czekajcie, bo ja się tak postawię, żeby jakoś wyglądać jak biały człowiek na, na tej grupie, a ja wyglądam tak o jakoś nie, nie jak biały człowiek, więc przepraszam Was. Na sekundę Was przepraszam, mam nadzieję, że to nic nie pomogło jednak. No ale dobra, może jednak czekajcie sekundę, może teraz trochę pomoże, jakoś będę wyglądać. O, ho, od razu mi jest lepiej. No dobra, i on szedł z tych gór, doszedł do tej wioski, doszedł do miasta, no i dalej jakoś mi się wydawało, że ten świat jest taki, taki dziwny, nie do uratowania, no nie wiadomo właściwie jak ten świat ratować. No i w końcu doszedł nad morze. Był to taki okres, e, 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 zaraz przeczy- będę czytać to, co pisze Mariola. Był to taki okres, w którym morze wyrzuciło na plażę rozgwiazdy, tysiące, miliony rozgwiazd. I te rozgwiazdy no, wysychały i umierały. Yy, oczywiście bardzo wielu turystów, bardzo wielu mieszkańców przyszło zobaczyć to zjawisko. No ale wśród tych wszystkich osób była jedna dziewczynka, która bardzo z taką roztropnością i z taką miłością łapała tą rozgwiazdę i wrzucała ją do morza. I tak po jednej chodziła i tak wrzucała ją do morza. Ten mnich tak przechodził obok niej, bo przecież on poszedł uratować ten świat i tak się zatrzymał i stwierdził, że on musi jej to powiedzieć. No, dziewczynko kochana, no ty tam po prostu nie ratuj tych rozgwiazd, bo przecież ich wszystkich nie uratujesz i, i przecież to jest bez sensu, no bo przecież to morze będzie je cały czas tak wyrzucać, a ty je chcesz tak ratować. Zostaw to, jak chcesz tak pomagać jak ja, to ty wiesz co zrób, to ty po prostu chodź ze mną i będziemy razem pomagali ratować ten świat.
I ta dziewczynka się tak do niego uśmiechnęła i powiedziała, że ona jednak te rozgwiazdy będzie tak wrzucać do tego morza. Więc on się stukał w głowę, mówi, no dziewczynko, no proszę cię, nie rób tak w ogóle, to jest naprawdę bez sensu. Spożytkujmy tą energię do ratowania jakiegoś, no może lepszego świata. I ta dziewczynka powiedziała temu mnichowi takie zdanie. Dla tej jednej rozgwiazdy ma to ogromny sens, ale jeśli mi pomożesz, to będzie miało sens już dla dwóch rozgwiazd. Ten mnich się tak zawiesił, zatrzymał, e, pomilczał, zaskoczył odpowiedzią tak młodej istoty, zakasał rękawy, podciągnął habit, ściągnął sandały i razem w dwójkę zaczęli wrzucać te rozgwiazdy do morza. Tej dwójce wrzucającej rozgwiazd przypatrywała się garstka turystów, którzy stwierdzili, że skoro mnich mądry z gór, to oni też. I zrobiło ich się szóstka, ósemka, dziesiątka, aż w końcu okazało się, że na tej jednej konkretnej plaży wszystkie te rozgwiazdy zostały uratowane, bo zostały po prostu z zaopiekowaniem oddane morzu. I to dopiero było ciekawe zjawisko, które pokazały wszystkie telewizje na tym świecie. Aby uratować świat, ktoś, nawet mały, musi mieć odwagę zrobić coś dobrego i to po prostu rozpocząć. I chciałabym, żeby ta bajka dzisiaj w nas, jako poniedziałek, Happy Monday została, że jeśli ma, Wam się wydaje, że to, co robicie, nie ma sensu, to żebyście pamiętali, że może to jest ta jedna kropelka, może to jesteś Ty, tą dziewczynką, e, która uruchamia dopiero jakąś lawinę, że to nasze życie ma sens i że czasami trzeba się odwrócić do tyłu i zobaczyć, ile dobra się zrobiło w świecie, w ludziach, w sobie. I to jedno uśmiechnięcie, to jedno dzień dobry, ten jeden serdeczny gest w poniedziałek u ciebie, taki e, od ciebie wychodzący, może uratować komuś całe życie. Czasami to jest jedno zdanie, czasami to jest e, jeden uśmiech, który sprawia, że nam się bardziej chce. Więc chciałabym Wam po pierwsze podziękować za tą bajkę, za tę bajkę, bo jak zwykle w punkt. I chciałabym Wam powiedzieć, jaki to jest ważny przekaz ze strony mózgu. Nasz mózg zmienia się pod wpływem doświadczeń. Co to znaczy? Ano, to znaczy tyle, że jeśli będziemy produkować pozytywne doświadczenia, to nasz mózg będzie się plastycznie zmieniał w pozytywną stronę. Będziemy lepiej odbierać świat, będziemy mniej chorować, będziemy mieli wyższą odporność na zdarzenia i lepszą rezyliencję.
Ach, więc wiecie co? Tak sobie pomyślałam, ratujmy tę rozgwiazdę. Ja mam ten przywilej mieszkania nad morzem. I tak sobie myślę, ta bajka będzie ze mną w każdym dniu, w którym ja po prostu nad to morze będę chodzić. Ale róbmy takie drobne rzeczy, nawet jak ktoś z boku stoi i mówi, że to jest bez sensu. Niech sobie mówi, ale ty nie przestawaj, bo y, dla tej jednej osoby może mieć to ogromny, olbrzymi sens. I dlaczego w poniedziałek? Bo to jest cudowny dzień, żeby zacząć plastyczność naszą kształtować, żeby zmieniać ją w tę pozytywną stronę i żebyśmy w piątek albo w czwartek pomyśleli sobie, wow, jaki ten tydzień jest dobry, dlatego że zaczął się razem z nami po prostu w poniedziałek. No i dobry jest też dlatego, że to nasze myśli kreują naszą rzeczywistość. I to nasze myśli są naszymi marzeniami i to nasze marzenia mogą stać się faktem. I o takim fakcie chciałabym Wam opowiedzieć. Kilka miesięcy temu poprosiliście mnie o kurs i on się pisze. I on się pewnie zaraz skończy pisać i e, wiecie, robić w tych online'ach i to wszystko. Ale kilka miesięcy temu też zapytaliście mnie, kiedy studia. I ja tak sobie pomyślałam, kurczę, no studia, nie, no gdzie ja, studia, jak ja to zrobię? Nie, no marzy mi się tak, żeby było więcej brainologów i żeby studia, ale pomyślałam sobie, pff, nawet nie wiem, jak to coś się robi. Ale to zdanie, ta myśl była we mnie tak, tak głęboko, że nie miałam żadnych oporów, żeby pytać i żeby powiedzieć, że pomóżcie. I tak się wydarzyło. Finał jest taki, że oficjalnie od dzisiaj jest otwarta rekrutacja na studia podyplomowe, które nazywają się Brainologia, zarządzanie dobrostanem. I to jest dla mnie sukces, dlatego że jeśli jedna osoba zmieni swoje życie, dlatego że wykorzysta w praktyce tą wiedzę, tę wiedzę, która tam jest, a ta wiedza jest przygotowana tak, żeby zmieniać świat i w organizacji, i w szkole, bo są to studia dla nauczycieli, dla menadżerów, dla pracowników H R i dla nas. To jeśli tylko jedna osoba zmieni swoje życie pod wpływem tej wiedzy, to to jest tak jak z tą rozgwiazdą. Dla tej jednej osoby e, cały ten proces w moim świecie miał ogromny, ogromny sens. No i co?
E, woda do picia, e, herbata zielona do picia albo yerba. I Mariola nam napisała, że najważniejsza jest dieta właściwa dla mózgu i, słone-, i słoneczne nastawienie do życia. Tak, słuchajcie, to nastawienie ma znaczenie, a jedyną niepełnosprawnością jest narzekanie i właśnie to złe nastawienie. To my możemy powiedzieć, czy widzimy coś dobrego, czy tylko szukamy czegoś złego. Ten negative bias jest wpisany w nasz mózg, ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma na to to, na co ja kieruję uwagę. Mamy tydzień świadomości o mózgu, mamy cudowne aktywności, zapisujcie się na nie, podglądajcie naukowców, oni naprawdę robią genialne rzeczy. Pobierajcie tysiące pewnie bezpłatnych różnych materiałów, e-booków, książek, e, oraz innych rzeczy. E, uczmy się o mózgu, bo warto. Zacznijmy go używać, zanim on użyje nas i zrobi katastrofę. E, wszystko można, a nawet trzeba. Wasze i moje życie ma głęboki sens, jeśli my dostrzegamy ten sens w tym, co robimy. Mamy studia, mamy za chwilę kurs, no i pewnie będzie tak, że powinnam napisać książkę, którą, którą jak ogarnę te studia i ogarnę ten kurs, to usiądę i zacznę pisać o brainologii, czyli o tym, e, mam mózg i nie zawaham się go użyć. Natomiast e, dzisiaj mamy dzień i nikt z nas nie wie, ile tych dni jeszcze. I w związku z tym zróbcie wszystko, żeby ten dzień był po prostu dla Was boski i cudowny. E, no to co? Happy Monday e, uważam za odbyty. Bajkę mamy wybraną na przyszły tydzień. E, życzymy wszystkiego najlepszego pani Ewelinie w marcu. E, to za chwilę jest, za tydzień e, chyba jakoś e, będzie. Urodzin przepięknych i przecudnych i marzeń życzymy dużo w tym marcu i w kwietniu i w każdym następnym miesiącu. Niech się dzieje dobrze dla nas i dla naszych bliskich. A żeby działo się dobrze, to nasza głowa musi być w porządku. Od tej strony chemicznej, od tej e, duchowej i od tej e, fizycznej mm, i mentalnej, od każdej. Zróbcie wszystko, żeby wasza głowa cudownie z wami współpracowała. Wykorzystajcie ten tydzień, tę wiedzę. Inspirujmy się nawzajem, podrzucajcie proszę linki, jak znajdziecie coś wspaniałego. E, wrzucajcie memy o mózgu na grupę, e, niech tam się po prostu dzieje ogień. A to jest nasze miejsce, jedyne, kochane, wspaniałe, dobre. Niech się dzieje nam dobrze, tak, właśnie.
Możemy rzucać uroki, możemy rzucać zaklęcia, to rzucajmy takie zaklęcia, które są dla nas dobre, życzmy sobie dobrze, bo dlaczego nie? <laughs> Mariola napisała, czekam na książkę, <laughs> będę miała wyrzuty sumienia, że to powiedziałam, gdyż ponieważ, no dobrze, napiszemy, napiszemy. Działam, działam i polecam, więc ja też Was ściskam, trzymam za Was kciuki. Słuchajcie, grupa jest po to, żeby się dzielić wiedzą, pytaniem, refleksją, rozwiązaniem, dzielić się też swoją troską, sukcesem. Wrzucajcie tam wszystko, co nam zrobi dobrze. Na fanpage'u mamy wiedzę, <clears throat> z której możecie czerpać i korzystać. Nie jest to wiedza na kamieniu, chociaż taka też pewnie jest mądra, bo, <clears throat> bo moja babcia zawsze też mówiła wiele takich prawideł, które niezależnie od przyrostu wiedzy zawsze są, zawsze są wartością. Natomiast na pewno nie jest to wiedza, nie chcę tutaj nikogo urazić czy też obrazić, ale jest to wiedza sprawdzona, jest to wiedza zwalidowana i oparta na dowodach naukowych, bo boję się takiej, mm, którą ktoś wykorzystuje w złych celach i takiej bym tu po prostu nie chciała. Jeśli ktoś to zbadał i pomogło, to, to stosujmy. W naszym przedklinku, czyli w takiej części mózgu mniej więcej gdzieś tutaj, podobno mieszka szczęście, podobno mieszka podświadomość. Zbadali to naukowcy z Uniwersytetu Kyoto w Japonii. No więc tam gdzieś możemy sobie dotknąć naszego szczęścia i niech ono się dzieje. Wszystkiego dobrego na poniedziałek, niech się nam dzieje dobrze. Tydzień mózgu, Brain Awareness Week. Ja się czuję zaszczycona, bo jestem polskim partnerem Dana Fundation Brain Awareness Week. I niech ta cudowna wiedza o mózgu przelewa się do naszych mózgów, korzystajmy z niej, róbmy z niej cudowny użytek i żyjmy sobie sto pięćdziesiąt lat. A co? Możemy? Możemy. Bylebyśmy tylko taką mentalność mieli taką, wiecie, jak nastolatki. Wszystkiego dobrego. Kończymy tę transmisję. Happy Monday w poniedziałek ósma trzydzieści. Zapraszajcie znajomych, rodziny oraz wszystkich. Dobrego poniedziałku dla Was. Pozdrawiam Was. Na razie jeszcze jeden brainolog, ale mam nadzieję, że niebawem tych brainologów w Polsce będzie więcej. O, na studia Was zapraszam oczywiście też. Wspaniałego tygodnia dla Was. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa!